Witam, z tej strony Tropiciel. Federacja K S W ogłosiła swój największy tegoroczny hit, a zarazem największą walkę w historii polskiego M M A, może i europejskiego, jeśli spojrzymy na tę walkę z boku i zobaczymy, jakie nazwiska w niej konfrontujemy. O walce Mameda z Pudzianem marzyło wielu kibiców i to było marzenie nie tylko związane z ostatnimi latami, a tak naprawdę od zawsze tego typu zestawienie w ustach fanów się pojawiało, ale też duża część kibiców wiedziała, że raczej zostanie to w kwestii marzeń, bo przede wszystkim duża różnica kilogramów utrudniałaby zestawienie tego starcia, więc lata temu było to nie do pomyślenia ze względu przede wszystkim na wagę, ale też na to, że Pudzian M M A dopiero się uczył, a Mamed w tym samym czasie, powiedzmy, ocierał się potencjałem i umiejętnościami o U F C, więc było to po prostu nierealne. Natomiast czas widocznie grał na korzyść tego zestawienia, M M A się zmieniało, coraz częściej na świecie, a szczególnie w K S W, dochodziło do superfightów, gdzie bardziej liczyło się głośne i medialne zestawienie niż poprawnie zestawiona walka rankingowa. To mnie oczywiście zawsze będzie boleć, że tych drabinek się nie trzymamy, ale nie ukrywajmy, że jest to też ostatni moment na to, aby do takiej walki doszło za dwa, trzy lata. Nie miałoby to w ogóle sensu, a teraz, szczególnie patrząc od strony Mariusza, jest to idealny moment, aby spróbować swoich sił. Walka z Michałem Materlą była nie tylko przepustką do kolejnego tego typu pojedynku, ale też zwycięstwo Mariusza zrobiło mega zamieszanie, bo z jednej strony mieliśmy weterana, człowieka, który widział w M M A zdecydowanie więcej od Pudziana, a po drugiej stronie człowieka, który po prostu jest bardzo silny, ale który też już swoje w M M A zrobił, a jednak no o zwycięstwie nie decydowało doświadczenie, a dobry plan na walkę, ale którego nie udałoby się wykonać, gdyby za Pudzianem nie stał dobry trener, a przede wszystkim większa siła, no i waga, bo to finalnie od niej Michał się odbił. I przed walką można było mówić różne rzeczy, ale pojedynek to wszystko zweryfikował. Jeśli ktoś potrafi wykorzystać swoją przewagę, no to zawsze będzie tak, że ten cięższy i większy będzie wygrywał, a przynajmniej na samym początku będzie miał ogromną przewagę. Więc dzisiaj mówienie, że Mariusz wygrał Lucky Punchem, czy dziewięć na dziesięć walk by z Michałem przegrał, jest po prostu, e, zdaniem nie na miejscu, bo Mariusz tę walkę poprowadził tak, że ciężko znaleźć w niej choćby jeden pozytyw dla Michała. Gdyby ta walka wyglądała jak starcie Mamed Materla, że od razu był cios i koniec pojedynku, czy Materla dominowałby Mariusza jak Jaya Silva i potem by coś włapał, no to wtedy można mówić, że był to szczęśliwy cios, czy nawet Michał nie zdążył nic pokazać, tak? A tutaj w tej walce, mimo że Michał Materla nigdy nie należał do zawodników słabych, to po prostu się od Pudziana odbił, więc zderzył się z wagą ciężką, ale też nie ma co ukrywać, z dobrym planem na walkę, bo gdyby Mariusz szukał parteru, to mogłoby być różnie. Ale wykorzystał nie tylko słabe punkty rywala, ale też dodał to, co sam ma dobre, więc wyszło po prostu idealnie i po części to też wpływa pozytywnie na kolejny tego typu pojedynek. To, że walka Pudzian-Khalidov będzie największą walką w historii polskiego M M A, to coś, do czego chyba nie mamy wątpliwości. To, że to będzie zupełnie inna walka od tej z Materlą, to chyba też raczej bardzo dobrze wiemy. Przede wszystkim dlatego, że nie da się porównać Michała z Mamedem, to jak ogień i woda. I tam, gdzie najmocniejszy jest Mamed, tam można szukać najsłabszych stron Michała i na odwrót, więc walka powinna być podobna pod takim względem, że nie powinno się szukać parteru, a szczególnie nie na początku walki, no i narzucać po prostu swoją grę, bo Mamed przyzwyczaił nas do tego, że jest finisherem i szczególnie ta pierwsza runda jest decydująca, to w niej trzeba popełnić jak najmniej błędów, nie dać się zaskoczyć, a im dalej w las, tym lepiej, bo na czterdzieści pięć pojedynków Mamed dziewięć razy dochodził do decyzji. Oczywiście dodajmy, że szczególnie w ostatnich latach tych decyzji dopisał więcej i o ile kiedyś te decyzje albo były decyzjami zwycięskimi, albo remisowymi, tak dzisiaj więcej dopisał jednak tych porażek, więc wyciąganie Mameda na dalszy dystans walki jest lepsze dla Mariusza. Ja nie mówię, aby ugrać tę walkę na punkty, ale zdecydowanie łatwiej będzie dobrać się do Mameda w połowie drugiej rundy niż na początku pierwszej, gdzie będzie zdecydowanie szybszy, bardziej eksplozywny od Mariusza, ale też bardziej nieprzewidywalny. Nie zapominajmy, że w tych pierwszych sekundach Mamed poddawał czy nokautował rywali, jak choćby nie tak dawno Scotta Askama, którego nikt wcześniej nie usadził, więc trzeba o tym pamiętać, że dla Mameda załatwienie tej walki w kilka sekund nie będzie problemem. Pudzian jest teraz na fajnej fali zwycięstw i oczywiście z jednej strony jest to umiejętne dobieranie rywali, ale też dobrze poprowadzone walki. Zdarzyły się pojedynki, gdzie Mariusz zawodził, gdzie spalał się przed pojedynkiem, ale w ostatnich walkach wychodził bardzo pewny po zwycięstwo i myślę, że w dużej mierze jest to zasługa jego trenera Arbiego, którego tym razem w narożniku zabraknie. Z jednej strony ja to rozumiem, też bym miał ciężko stanąć naprzeciwko przyjaciela czy kogoś, komu coś zawdzięczam, ale też z drugiej strony, nawet gdyby tak się już stało, że Arbi trenowałby Pudziana na Mameda, no to też na miejscu Mariusza e, nie do końca byłbym pewny za trenera, który będzie rozdarty tym zestawieniem, więc e, może dobrze, że tak się stało, że jakby teraz go zabraknie, bo albo robi się coś na sto procent, albo wcale. Jak to mówi Yoda, rób albo nie rób. Nie ma próbowania. Tylko nie wiem, czy dobrym pomysłem będzie przygotowanie się do tej walki samemu. Oczywiście Mariusz jest teraz w takim gazie, więc może pojechać na tym, co udało się wytrenować, ale jednak plan na walkę trzeba mieć, nie zawsze trzeba go realizować, ale czasami jest on potrzebny tylko po to, aby mieć taką świadomość, takie poczucie, że wychodzę i wiem, co mam robić. Najważniejsze to nie przegrać w głowie, a wydaje mi się, że no z tym zawsze był problem u Mariusza, jemu brakowało tylko pewności siebie, bo wygrać może z każdym, tylko musi w to wierzyć. A tutaj można trenować, można mówić różne rzeczy, ale finalnie na piętnaście minut przed walką jest w stanie się to wszystko wywrócić, więc trzeba mieć konkretny fundament, aby móc to budować, więc przydałoby się mieć kogoś, kto po prostu pozwoli zawodnikowi czuć, że da radę zwyciężyć pojedynek i myślę, że tego może tutaj Pudzianowi zabraknąć. Sam chyba kiedyś mówił, wspominał o tym, że tego mu zabrakło przed walką z Timem Sylvią, że trener poszedł oglądać galę, a on był sam, więc warto byłoby tego błędu już nie popełniać i postawić na kogoś solidnego w narożniku. Mental jest tym czymś, co pozwoli na pewno Pudzianowi zwyciężyć i wyjść do tej walki przede wszystkim dużo silniejszym. I myślę, że na to trzeba najbardziej tutaj postawić. A jeśli chodzi o Mameda, to wracać on będzie po dotkliwej porażce, która pozbawiła go pasa mistrzowskiego, zabrała mu trochę zdrowia, ale Mamed w mojej opinii jest zawodnikiem, który no po takich walkach właśnie wraca mocniejszy i jeśli coś go dzisiaj jeszcze motywuje, to chyba taka walka z samym sobą, aby udowodnić przede wszystkim sobie, że wiek to tylko liczba, że to od niego będzie zależeć, kiedy i jak tę walkę zakończy i myślę, że on ma w sobie siłę na ponowne zdobycie pasa, na pokonanie Pudziana i myślę, że dzisiaj oczywiście bardziej fani stawiają na Mariusza, ale nie można zapominać o tym, co pokazywał Mamed. Jego zawsze zauważano, myślę, że w swoich najlepszych latach zrobiłby zamieszanie w U F C i ja nie mówię, że zdobyłby pas, ale na pewno miał wszystko, aby do tej walki z Andersonem Silvą się dostać. Przypomnijmy sobie same liczby: czterdzieści pięć zawodowych walk, trzydzieści pięć wygranych, trzydzieści jeden walk kończył przed czasem, piętnaście razy nokautował, szesnaście razy poddawał rywali, walczył z naprawdę uznanymi i konkretnymi nazwiskami jak Michael Falcon, Melvin Manhoef, Matt Lindland, James Irvin, którego kończył szybciej niż wspomniany Anderson Silva, no można wymieniać bez końca. I walka z Mariuszem to jest coś yy, też wymagającego, bo walczy z cięższym od siebie rywalem, ale no wiele tych naprawdę trudnych walk ma też za sobą, więc on do takiej walki jest gotowy.
Ale też tak jak mówiłem, w przypadku Mariusza przygotowania są zagadką, a Mamed od lat niezmiennie trzyma się Arachionu, klubu, dzięki któremu udało mu się tyle osiągnąć, a ile Mariusz chyba nie miał okazji przeciąć się gdzieś z Michałem Materlą, tak jak się nie mylę, przed starciem z Tyberiuszem Pudzian wybrał się do Arachionu, więc jest szansa, że z Mamedem coś potrenowali, więc mniej więcej byli w stanie się e, poczuć, a nawet jeśli nie, to mniej więcej pewnie też e, Mamed sobie coś e, wypatrzył, wie jak Mariusz pracuje na treningach. No mówi się oczywiście, że Pudzian jest bardziej zawodnikiem startowym jak treningowym, ale jednak da się sporo wyłapać, szczególnie że ja Mameda mam za naprawdę inteligentnego gościa i to nie jest zawodnik, który wchodzi do klatki się pobić, tylko jak ten wilk, do którego go porównujemy, wychodzi, aby upolować rywala. Więc walka z Mamedem to nie tylko zderzenie z jego talentem, umiejętnościami, ale też z jego sprytem i podejściem do walki. Mameda ciężko jest wyprowadzić w pole, oszukać, zagonić, zdominować. Najważniejsze to doprowadzić do momentu, w którym sam będzie te błędy popełniać, a zazwyczaj czas był największym sprzymierzeńcem jego przeciwników, bo jeśli jest skupiony, powiedzmy, w tym trybie polowania, to naprawdę ciężko go zatrzymać. Więc w moim takim odczuciu będą się tutaj rozgrywać dwie walki. Jedna w głowie tych zawodników, którą każdy z tych zawodników będzie musiał wygrać, a dopiero potem przyjdzie czas na tę, na którą czekamy i od wyniku tej pierwszej będzie moim zdaniem zależeć to, jak wypadnie ta druga, ta, którą będziemy mogli zobaczyć i myślę, że ten zawodnik, który będzie sprytniejszy, który wykorzysta swoje najmocniejsze strony, który nie da się zaskoczyć, zastraszyć, to będzie ten, który po prostu ten pojedynek zwycięży. Mariusz też nieraz potrafił rywala wyprowadzić w pole, zazwyczaj w tych najważniejszych walkach popełniał błędy, więc zawsze ten aspekt mentalny jest najważniejszy, ale ostatnio no jednak nie zawodził, więc jeśli będzie potrafił tę swoją passę przedłużyć, to myślę, że naprawdę może tutaj ponownie zaskoczyć. Ale już dziś wiemy, że jest to naprawdę interesujący i taki elektryzujący pojedynek, w którym zobaczymy dwie największe gwiazdy, legendy, ale też weteranów tej organizacji. Obaj mają już ponad dwadzieścia walk w K S W zrobionych, więc jest to największa walka w historii K S W, coś co ciężko będzie powtórzyć, więc jest to historyczny moment, którego przegapić nie można. Działo, które teraz K S W wytacza, to coś, co sprawi, że o Federacji K S W będzie mówiło się naprawdę głośno i oby te zainteresowanie się utrzymało, bo naprawdę K S W robi kawał dobrej roboty. Mamy dużo gal, wiele pojedynków, sporo nowych zawodników. Zawsze mówiłem, aby to tak wyglądało, więc mnie to bardzo cieszy, że K S W w końcu jest federacją, o której fani marzyli, a walka Pudziana z Mamedem jest takim podsumowaniem tego, co przez te lata federacja K S W budowała. Na pewno po wprowadzeniu klatki gali poza granicami naszego kraju, w walce Mamed Materla, gali na Narodowym, jest to kolejny mocny krok i trzeba go będzie po prostu dobrze wykorzystać. Ja na pewno rozumiem, że do tej walki prędzej czy później musiało dojść i może nawet lepiej, że prędzej niż później, e, więc e, myślę, że teraz jest po prostu najlepszy czas, aby jeszcze tę walkę zrobić, e, no ale jestem ciekaw waszej opinii o tej walce, czy na nią czekacie, czy może w waszej opinii jest ona niepotrzebna. Komentarze jak zwykle do waszej dyspozycji, a ja wam bardzo dziękuję za wysłuchanie i zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of M M A. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się i do usłyszenia.